Cześć Marcin, co masz dzisiaj ciekawego?
Cześć, cześć. Volvo, proszę Ciebie. Rocznik 2001, jest to S60, instalacja gazowa KME, pojemność 2400 i moc 140 koni. Zapraszam.
Lecimy.
Mamy tutaj 5 wtryskiwaczy, reduktor, filtr fazy ciekłej, filtr fazy lotnej, czujnik ciśnienia i komputer w tym oto miejscu.
Aha.
Warto zaznaczyć, że auto od dziś na 100 tysięcy kilometrów wygeneruje nam zwrot rzędu 38 400 zł, czyli na jakieś 1000 km 384 zł oszczędności.
Oszczędność taka zwana. Oszczędności. Mhm.
Koszt tej instalacji na dzień dzisiejszy jest to 5100 zł, gdzie zwrot następuje już po 13 tysiącach kilometrów, także warto. Zapraszamy do środka szybko. A tu w środku mamy przełącznik. Jak widać, jest to instalacja gazowa firmy KME. Trzymałem Was trochę w niepewności, <laughs> hehe. I tak, zasięg tego samochodu na zbiorniku, który jest z tyłu, który zaraz Wam pokażemy, jest to około 410 km. Tak, zapraszam do tyłu. Ale zanim przejdziemy do zbiornika, pokażemy Wam wlew, który jest w tym oto miejscu. Jest to wlew dokręcany, czyli jak zawsze trzeba dokręcić, żeby można było zatankować. A teraz meritum wszystkiego, czyli mamy, proszę Państwa, zbiorniczek, tak.
Zbiorniczek.
I jest to dosyć ciekawy zbiorniczek, bo jest to 67 litrów, mieści on się tu w całej oto wnęce na koło. Jak już podkreślałem, zasięg jest to około 410 km, także nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Państwa do Energy na montaż własnego samochodu.